Siemaneczko wszystkim, witam was bardzo serdecznie na moim kanale. Dzisiaj zagram sobie w Assetto Corsa i dla tych, którzy wejdą w ten film, to chcę was poinformować, że e, zmieniam trochę e, format, a czy format, format będzie to samo, to dalej będą filmy średnio lub średniej, długiej długości, no nie? E, będzie to inne gry będą, będą to inne gry po prostu. Przestałem, przestanę wrzucać gry F P S, może z małymi wyjątkami, ale nie będą to już takie gry, e, że, że w co tydzień jakieś tam dwa odcinki, tylko teraz będą to stricte gry wyścigowe. Będą to stricte gry wyścigowe pod to. Chcę prowadzić siebie, swój kanał, e, gromadzić pod te filmy widzów. Uznałem, że w Polsce mamy dosyć mało takich youtuberów, którzy nagrywają gry wyścigowe i jeszcze szczególnie, że w pewnym momencie dojdzie V R do tych gier, więc e, mój kanał będzie się głównie opierał teraz na grach wyścigowych i grach V R. E, wyścigowe będą to przeróżne gry. E, nie będzie to tylko Assetto Corsa. Chociaż w głównej mierze w dwa tysiące dwudziestym piątym roku będę do tego dążył, aby zdobyć dziewięćdziesiąt S A i wystartować w L F M. Więc e, to się wszystko okaże. Na razie to są tylko plany. Zobaczymy, co z tego wyjdzie. E, co jeszcze mogę tak na szybko powiedzieć? Nie uczcie się ode mnie jeździć, bo ja się sam dopiero uczę. Więc na pewno nie jestem dobrym przykładem do tego, jak pokonywać zakręty, w jakim tempie i tak dalej, oraz jakie setupy robić, bo to, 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 to nie o to chodzi tutaj. Tutaj jest ogólnie dobra zabawa i, i żarty, no nie? No będziemy żartować sobie z tych ludzi, co tam jeżdżą, się rozbijają. Dobra, też się trochę skupiam, bo mi zostało dwadzieścia pięć sekund, a muszę policzyć, ile ja, ile ja robię średnio okrążenie. Mamy minutę, myślę, że minuta pięćdziesiąt dziewięć to coś takiego będzie.
Mogliby mi dać dokończyć to okrążenie jedno chociaż jeszcze. Dobra. Może uda mi się dojechać, zanim mi ten ekran zniknie. No ja tutaj i tak nie mam czasu, okej. Nie wiem czemu.
Yellow flag is
Chociaż czas może mi się pojawić, jak mety przejadę. Myślę, że ich tak przepuszczę wszystkich. Przepuszczę ich, bo ten pierwsza szykana.
Go in double file.
Nie widzę, żebyśmy to wszyscy przejechali czysto. Dobra, chłopaki, jedźcie sobie, jedźcie na spokojnie. Kurwa, może byś nie zajeżdżał mi drogi.
Green light, give it all you got.
Ja zazwyczaj ich przepuszczam na Monzie, bo to oni potrafią do dwóch okrążeń to jeszcze się rozwalać. Tylko też, żebym ja w nich nie wjechał, nie? Jak jeszcze ja w nich wjadę, to będzie w ogóle beka. Ej, jak czysto. No prawie czysto, no ale... No nie, no to to kulturka. Kulturka. Mogłem nie puszczać. Dobra, ale jeszcze drugi, drugi zakręt też, e, trzeci zakręt też jest niebezpieczny. Tamta szykana, bo tutaj już z większych prędkości wlatujemy, więc oni tam... Dobra. Jeden przeciął na wylot widziałem. Dobra. No teraz jest to tłok, więc, więc będzie ciężko się wyprzedzać. Szybsze hamowanie musi być. Dobra. Jak tam za nami? Jadą za nami. Kto by się spodziewał, nie? Dobra. Mm, myślę, myślę, myślę. Czy ryzykować tutaj?
Slow car ahead.
Można zaryzykować, myślę.
Myślę, że można zaryzykować na tej prostej, bo tamci przede mną hamowali na tamtym, na tamtej szykanie pierwszej, w pierwszym okrążeniu, więc mam nadzieję, że w drugim też wyhamują. Okej. Bierzemy się pod areo.
Clear on the left.
Okej. Mamy troszeczkę lepszą prędkość od niego.
Car on the right.
Cholera, lecimy równo jednak. <laughs> Przez moment była, była wyższa.
Clear on the right. There's a slow car ahead. Yellow flag ahead.
Okej, dalej mam chłopa z prawej.
Watch out in front.
Troszeczkę przestrzelił. Ja się też na nim skupiłem za bardzo i, i nie, nie pojechałem na, na pełnej tak jak powinienem. Myślę, że tutaj jak opóźnimy troszeczkę hamowanie.
Car on the right. Clear on the right. Yellow flag, yellow flag.
A tak o, zrobimy.
Be careful ahead.
To było dosyć ha... Uuu.
It was at this moment he knew. He fucked up.
Nie no. Nie no. Nie wierzę. Cholera. Ale jak on mi się zrespił, ja go kompletnie nie widziałem. Spojrzałem w lusterko. Wsteczne. Jak tam wygląda sytuacja i nagle chłop bokiem stoi. I co prawda powinienem lewą go od, od, ominąć, ale jakoś tak odbiłem z automatu na prawo. No i nic, trzeba nadrabiać teraz z powrotem. A to nie będzie proste, bo naprawdę chłopaki dobrze jadą. O dziwo.
Slow car ahead.
Okej.
Car on the right. Clear on the right.
No mam trochę tył uszkodzony niestety. Więc mnie może teraz nosić na zakrętach. Kurwa mać.
Car on the left. Clear on the left.
Nie wiem, co on zrobił. Ale przez niego tylko mi się pogorszyło.
Car on the right. Clear on the right.
Ojej, też przestrzelam. Też przestrzelam. Eee,
Warning for exceeding
mam ostrzeżenie, okej.
Nie no, ale już wolałem tak, niż tam się łamać, bo myślę, że bym więcej czasu stracił. A tam jedno ostrzeżenie to nic takiego.
Yellow flag ahead. Be careful.
Nie wiedziałem, gdzie ten gościu z prawej też, czy, czy, czy on już wchodzi na moją stronę, czy... No nie chciałem dojść, żeby doszło do kolizji, no wolałem zrobić to w taki sposób, niż, niż żeby się rozwalić i, i spędzić dwie minuty, czy tam pięć w lobby.
Yellow flag, yellow flag.
Znaczy w pit stopie, nie?
Be careful ahead. Slow car ahead.
Okej, tutaj widzę, że ten z McLarenem to też ładnie tańczy. Bo to ten, co mi wtedy on tak wy wywalił na środku. Przystojniaczek jeden, no. Dobra. Tutaj trzeba już na pełnej lecieć, bo nie mamy czasu.
Yellow flag in sector three. Yellow flag ahead. Be careful.
Dwunasta pozycja. Mogło być lepiej, no. Ale coś tam podgania, mam jeszcze czas, żeby ich dogonić. No teraz mam dobrze pokonany w miarę ten zakręt. No oczywiście da się szybciej. Ale jak na moje umiejętności, to jest to nawet spoko. No ta.
Box, box, we have to repair the car.
Skurwysyn.
O ty skurwysynie! Zajebany chuju, ty brodasie! Ty ciemoko, ty! Nie! Ja powiem prawdę dla ludzi, ty ciemoko, ty!
Ta, na pewno cię teraz puszczę. Przez chwilę mi przeszło przez myśl, żeby go przepuścić. Teraz on może mi tam lizać, kurwa. Chuj go mam. Eee, muszę, muszę zjechać do boksu, mam uszkodzenie poważne. Nie dość, że nie, lekko mnie uszkodził przez to, że się wtedy wywalił, to jeszcze teraz to jeszcze teraz nie dobił.
Yellow flag ahead. Be careful. Box this lap, we have to repair the car.
Chociaż nie wiem, czy w tym okrążeniu. Zobaczymy.
No kurwa, pojebało go chyba.
Severe damage on the rear of the car.
Co za cwel jebany. Nie no, ale tacy to normalnie dla mnie to to najgorsze ścierwo, nie? Najgorsze ścierwo. Ale ja go dojadę jeszcze. Ja go jeszcze dojadę. E, nie chcę zmieniać opon. Zawieszenie nadwozie chcę tylko naprawić. A to czyli ja tak musiałem, i tak musiałem pit stop zrobić. Dobra. Eee... Uj, Jezus, już przejechałem. Się spojrzałem na ten ekranik. Dobra, pięćdziesiąt sekund na szczęście, to nie ma tragedii jeszcze. <laughs> Trochę zaspałem. Dobra, jesteśmy na piętnastej pozycji. Już chyba na tej dojedziemy. Ale od razu wam mówię, żeby nie było zdziwienia.
Car on the left. Clear on the left. Faster car behind you. We are at the halfway mark, still a long way to go.
Nie, żeby nie było zdziwienia, jak zobaczę tego chłopa, on jedzie za mną. Łamiemy go, nie? Łamiemy go, ja nie będę tutaj się pieścił z nim. Dla tego typa akurat mnie niebieska flaga nie obowiązuje. Czemu oni tak znikają? Chłop ma słaby internet chyba w takim razie, jeżeli tak jest.
There's a slow car up ahead.
Bo to tylko on mi znika, ten niebieski. Jeżeli mi tak McLaren zniknął, to by było pięknie.
Yellow flag accepted. There's a slow car up ahead. Yellow flag, yellow flag, be careful. The faster car is approaching.
Kurwa, jak się przyjemnie jedzie takim nierozwalonym. Ale to jeden, jeden musiał. I to trzy razy, trzy razy mnie normalnie. A. Największy ból, jak ktoś popełnia błąd i dyskwalifikuje ciebie.
Nic nie poradzimy na takie coś. Chociaż bardzo bym chciał, uwierzcie mi. Bardzo bym chciał coś na to poradzić.
Slow car ahead.
No, no, ale co chłop robi, no. No i dobra, zdyskwalifikowali go. Nareszcie. No bo ile można, ty.
Slow car ahead.
Ale po co wchodzić w ogóle do takiej gierki, nie? W której ludzie chcą się pobawić, pojeździć w miarę profesjonalnie, no bo to jest, oczywiście to dalej jest gra, to, to mało ma wspólnego z prawdziwym życiem.
Slow car ahead.
No ale już bardziej przypomina to niż, niż Need for Speed. Więc yy, chcą sobie pojeździć. Chcesz sobie porozwalać ściany, no to jedź i w Need for Speedzie, w Forzie czy coś, nie? Gdzie wszyscy tam jeżdżą i takie jest założenie gry, no nie? No nie wiem. Strasznie mnie to denerwuje. Ja też nie jeżdżę idealnie, no ale już bez przesady, żeby trzy razy wlecieć w jednego, w jedną osobę, która nic nie zrobiła, no bo ja mógł w niego wlecieć tak, że on by był do naprawy, no nie? No ja bym sobie wyszedł i tyle. A, a próbowałem go ominąć, ominąłem go. Nie wiem. Inne zwoje myślowe, chyba.
Well done, mate. This has been your personal best lap.
A może to moim internetem coś jest nie tak, bo widziałem, że przed chwilą znowu mi ktoś tam zniknął. To nie wiem. Może coś u mnie się dzieje. Oj, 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 dobra. Drugie ostrzeżenie?
Warning for accelerating limits.
Tak. Trudno. No mówię, no wszystkim się to zdarza, ale bez przesady.
Dobra, ten gość ogólnie ma niebieską flagę na mnie. Więc będę musiał go ominąć i mam nadzieję, że mnie wpuści. Oj, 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 nie Ferrari tak, nie Ferrari tak. Wcześniej McLarenem jeździłem i McLaren przelatywał przez to normalnie.
Faster car coming up behind you.
Okej, no trudno, dobra. Ale to tak, to już będzie ta moja pozycja taka, nie, nie, nie dźwignę ani do góry, ani do dołu, chyba że ktoś będzie w pit stopie rozwalony. Próbuję chociaż trochę ich podgonić, żeby z nimi się pościgać. I chcę to zrobić szybciej niż umiem. Okej, podbicie. Tutaj tak. I wchodzimy tędy. No i pięknie. To jest... Tak, tak powinienem robić ten zakręt. Nawet może troszeczkę szybciej.
Yellow flag ahead, watch out in front.
Żółta flaga przede mną. Czyli ktoś do pit stopu się cofnął znowu. Oczywiście, jedenasty jestem, pięknie. No to tylko taka możliwość zdobywania pozycji jest na ten moment. Dobra, jak tej szykany nie zepsuję, to może jeszcze dogonię tych przede mną. pięć sekund mamy do nich.
Yellow flag ahead, watch out in front.
Okej. Tutaj koleżka się wypisał z zawodów.
Faster car coming up behind, watch out. Yellow flag in sector three. Okay, the leader is on the final lap now, give it all you can.
Tutaj ten kolega przed nami też ma niebieską flagę dla mnie.
O, teraz dobrze wchodzę. Teraz dobrze wszedłem. Tutaj jest gicior. Pięknie. Te, teraz bardzo dobrze zrobiłem to. Oczywiście mówię dalej jak to, jako moje umiejętności jazdy, nie? Nie, nie, że zrobiłem lepiej niż pro. pro. Dobra. Okej, lecimy, lecimy. Chłop ewidentnie ma niebieską flagę i chyba mnie puszcza. Oczywiście przepuszczanie to też nie polega na tym,
Well done, mate. Fastest laps so far.
aby do zera hamować, nie? To jest tylko dla ciebie informacja, że za tobą jest szybszy kierowca i on nie będzie z tobą walczył o pozycję, bo on już ma tą wyższą pozycję. Ojej, dobrze zrobił.
Car on the left. Clear on the left.
Zrobił git. Podobało mi się to. I oczywiście niech on walczy dalej ze mną o pozycję, znaczy w sensie o pozycję, o, o ten. Bo, bo to nic nie przeszkadza, nie? Szczególnie, że dla mnie ten pierwszy, pierwsze dwa sektory to są takie ciężkie, ten trzeci jest już taki fajniejszy. W tym trzecim lepiej się czuję. Dosłownie od tego zakrętu, nie? Od tego zakrętu się lepiej czuję. Tutaj jest fajnie już. To już moja część toru, nie? Jak już mam kogoś doganiać, to na tym, na tej części. Tamta część toru pierwsza to jest dla mnie przetrwanie. To jest dla mnie przetrwanie i dojeżdżamy na pozycję dziewiąty. Dojeżdżam na pozycję dziewiąty. No i co? Uważam, że po pół roku przerwy to jest dobra pozycja.
Right, race is on. Good job, mate. You must recognize the pace.
Dobra. W takim razie dziękuję wam za oglądanie i zapraszam do innych odcinków. Trzymajcie się. Hej!